Witam ponownie w Zagrajmy w Scrapland. Oszczędziłem wam biegania do windy, cieszycie się? Jej!
Fly to the meeting point indicated with a yellow arrow on your radar. My transport is about to get there.
Yellow arrow, arrow on your radar. Proszę podążaj za żółtą strzałką na radarze. To uczyni me życie szczęśliwszym. Aj, ochrona transportu. W jakiejkolwiek grze eskorta jest prawdopodobnie najgorszym questem, jaki można dostać. No, tu będę mógł w stanie przelecieć chyba. Ui, nie ma to jak tunele przyszłości! O, wskaźnik.
Ship Omega to escort. We're approaching the meeting point. Two suspicious fighters detected at six o'clock. Stand by. They might be hostile.
Brothers of the Apocalypse, we must destroy the mayor's transport. Triple ration of mercury for whoever manages to blow it up.
We're under attack. Escort, you must defeat those mercs before they destroy us.
Protect my transport at all costs.
Wydaje mi się, że najemnicy mają tutaj...
You have permission to attack any ship trying to destroy it.
Wydaje mi się, że najemnicy mają tutaj nieskończoną ilość żyć. No ale zobaczymy. Um, Okej, jeden najemnik padł. Drugi najemnik padł. Ale czekaj, czekaj, przecież najemników było troje. O nie. Już leci Armagedon. Właściwie to to nie jest Armagedon, tylko to jest Urban, ale... Co ja się znam.
Come on, shoot me. See if you can hit me. Oh! Oh!
Won od transportu, któremu zostało już poło- została już połowa H P. Właściwie miło byłoby wiedzieć, gdzie on leci. Eee... What the fuck? On się pojawił znikąd.
Surrender and I'll be merciful.
No giń. Nawet na oślep mogę strzelać. Gdzie jest transport? O nie, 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 nie. Łapy precz. No leć z tymi ulotkami. Ja tutaj robię co mogę. A, serio? Won. No come on.
Mm. Niezbyt to dobra sytuacja. Proszę, niech po drodze gdzieś będzie amun- amunicja, Plox. Swoją drogą sam mogę walić ten transport chyba. Co przy używaniu dewastatora chyba nie jest jakieś takie świetne. O, proszę, doleć tam, błagam cię. Z... Nie, on jest za blisko celu. Idź stąd. Idź stąd. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ah, good boy. A small tip has been credited to your account. Now you have to punish those that dared attack my transport. Search and destroy the mercs.
Ej, spoko. Nie wiedziałem, że to tak działa. Otóż transport może zostać bez problemu zniszczony. To nie ma żadnego odbicia na misji, tylko że... O, tylko że szybciej jesteśmy zmuszeni do wyautowania najemników.
Come on, shoot me. See if you can...
Musimy dziesięć razy ich zabić. Nieważne których. Czy to Urban, czy to Armagedon. To wygląda jak Carmageddon? Nie. To nie przypomina Carmageddonu. Może troszkę. Ale jeśli już, to tak minimalnie.
I see you.
A, przestań używać tej taktyki, bo to jest inteligentne i ja tego nie robię. Wyłączać mi sensory. Ale najemnicy nie sprawiają problemu, a transport jest bardzo łatwy do zniszczenia.
Surrender.
No ale przy okazji dostaliśmy trochę kasy za... za ochronę tego. Ile to było? pięć tysięcy? Wiecie co? Ja lecę po pancerz, a wy, nie wiem, róbcie co chcecie. Na przykład gincie.
You aren't so bad, but you're dead.
Gdzie on jest? A, tu jest. Niestety nie mogę ci pozwolić. Jeszcze dwóch, dobra. O... Wiecie, to dawno z rakiet nie korzystałem. Chyba najwyższy czas to naprawić.
Come on, shoot me. See if you can hit me.
Wulkan!
Splendid! You've impressed me, young man. Come back whenever you wish and we'll talk business.
You should talk to me. I have important information regarding the murders. Call me from the ship cemetery as soon as you can.
O! Patrzcie państwo. Czegoś chcą na złomowisku? O, przy okazji tutaj jest przejście do złomowiska, do...
Hey, that buddy of yours with the pig face has hidden the plans to his ship in the press building. Go take a look when you have a chance. That ship's amazing.
Okej, zmiana planów. Bo zawsze kiedy jest nowa bryka do zgarnięcia, trzeba lecieć po nową brykę. Łutututututut. Teraz chodzi o statek. Tak, statek Garbusa. Nie, Garbus nie jeździ Garbusem. Chociaż to by było całkiem logiczne, żeby Garbus jeździł Garbusem, ale statek Garbusa jest całkiem niezły z tego co pamiętam. I chyba nawet pamiętam, gdzie są te plany. Otóż... Otóż... A, mam nowe plany dla Rudego. No dobra. Otóż plany są bardzo ukryte. Bardzo ukryte i jeśli jesteście praworządni, to ciężko wam będzie je znaleźć. Oj, ponieważ redakcja ma pewien mroczny sekret. Właściwie to nie jest on mroczny, jest całkiem oświetlony, ponieważ jest to zakazana strefa. Tutaj jest zakaz wstępu. I po prostu jeśli będziemy tutaj zbyt długo, to będą nas chcieli zniszczyć. I tu gdzieś powinny być plany jego. Oj, są jedne plany. Tak, tutaj trzeba latać. Nawet jeśli, jeśli jesteśmy policją, to wtedy i tak chcą nas stąd wykurzyć. A tutaj pojawia się tuba z danymi dla gońców, więc i tak kiedyś trzeba łamać prawo. No ale tutaj jest drugi plan. Pojazd się nazywa Schizo. I tyle.
To all units, destroy the criminal.
Um, ja może sobie polecę. O. Najlepsze miejsce do ukrycia się. Ever. No dobra, gdzie jest moje wyjście? Errr. Tu chyba jest. Nie, to nie jest tutaj. Przy okazji dawaj tu bez danymi. O, widzicie? I za to dostaje się kasę chyba. Chociaż nie wiem, czy tej tuby nie trzeba odnieść. A właściwie... Tak, ją trzeba chyba odnieść do właśnie zakazanej strefy. A zobaczymy.
Or you'll be disintegrated at once.
To jest tuba z danymi. Tak.
Get out of the restricted area immediately, or we'll turn you into scrap.
I czy za to się coś dostaje?
Stop the intruder! Use of brutal force authorized!
Nie, chyba się coś dostaje, jak się tego do biurk-, na biurko zawiezie.
Where's your friends?
Hmm.
Don't be afraid.
A ty do mnie nie strzelaj.
Destroy the criminal.
Oczywiście wszyscy gońcy chcą nas zjeść.
Police, help! I can see the criminal.
O. I dostaje... A tak, dostaje się pięćset tylko? Naprawdę?
Police, destroy the criminal.
Jeju. Naprawdę tylko pięćset? To jest tego kompletnie niewarte. No ale wracając do szukania wyjścia. There is no way out. A jeszcze sobie polecimy do Rudego. I złożymy sobie naszego nowego Schizo. Schizo jest całkiem niezłym wozem. Nawet wygląda całkiem nieźle z tego co pamiętam. Więc wszyscy są szczęśliwi. A pojedziemy od razu kolejką do... Właściwie tak, na złomowisko. Chyba skała Rudego jest całkiem blisko wyjścia z kolejki. Mogę się mylić. Tutaj zastrzegam sobie prawo do błędu, bo niestety orientacja w Scraplandzie nie jest moją mocną stroną. A... No ale dobra. A tak, tak, jest całkiem blisko. Łup, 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 łup. Przy okazji będziemy mogli sobie sprzedać wszystkie inne wozy, bo czemu by nie? Niestety przy graniu w Scrapland tak, żeby przejść grę, to najefektywniejsze jest posiadanie właśnie tylko dwóch wozów. To szkoda trochę, ale... No cóż. Chociaż zostawimy sobie te... Wow. To jest naprawdę wielka różnica. A, księżycówka ma krótszy cooldown na dopalaczu. No patrzcie. To może faktycznie jest lepsza do ścigania się. No ale dobra. W takim razie Schizo. Schizo ma fajny design. Taki, taki pysk otwarty.
Kocie nie miaucz. No dobra, schizo, schizo. Silniki schizo są najsilniejszymi silnikami, jakie możemy mieć. Więc je sobie weźmiemy. A schizo może mieć dwie takie, dwie takie, trzy takie i jedną rakietę. Czyli już nie będziemy korzystać z rakiet zbyt często. No i dwieście dwadzieścia korpusu. Kocie, co jest? Nie miaucz. A ty masz dwie rakiety, ale dwie te. No dobra, oto nasz schizo. W takim razie to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Scrapland. W następnym odcinku pogadamy z tajemniczym kolesiem. Mam spotkanie z tajemniczym gościem przy złomowisku statków. Więc do następnego razu, roboty.